Słuchajcie, jest godzina 6:30 rano. Zaspaliśmy, nie zadzwonił nam budzik w ogóle, obudziliśmy się za 5, 6, nie za 20. No ale dotarliśmy, mega zimno, padało w nocy 4 razy, ale była taka ulewa, że słuchajcie, przemókł nam namiot. Chyba trzeba go zaimpregnować. Jesteśmy na pagodach. Wydaje nam się, że będzie to najlepsze miejsce na wschód słońca jeszcze teraz, ponieważ jak mówiliśmy wcześniej, ten trail jest zamknięty, najlepsza ta trasa widokowa od 1 listopada i mamy wschód słońca. Niesamowity, piękny widok. Warto było zmarznąć. Słuchajcie. Ale to pięknie wygląda. Ale to pięknie wygląda. Ale pięknie. Skok. Raz, dwa. Mordki, jest tak zimno, że jedziemy już stąd, jest 7:30. Musimy się spakować, bo dzisiaj wyjeżdżamy. Chcemy zrobić pół trasy, pół pętli. Zobaczymy, jak to jeszcze wygląda z noclegiem. No widoki są przepiękne tutaj. W ogóle fajnie znaleźliśmy tą miejscówkę, żeby sobie zejść dołem troszeczkę na dół. W sensie po schodach zejść na dół, bo nikt tutaj nie przychodzi. Jest fajne miejsce do fotek. Więc co, do zobaczenia na kempingu. Tam zwiniemy swoje rzeczy i powiem wam, co dalej. Wygląda jak lwia skała. Wyjeżdżamy!
Oddaliśmy już nasze maty. Teraz nawigacja nam pokazuje, że mamy do celu 4 godziny jazdy. Szukamy jeszcze na szybko stacji benzynowej. No i ruszamy.
Wow, taką drogą pojedzie.
No, śmierdzą nam hamulce. Stanęliśmy na chwilę, dlatego że grzeją nam się hamulce i śmierdzi. Nie chcemy ich całkowicie przegrzać. A zobaczcie, jakie mamy cały czas trasę, po prostu jest cały czas z górki. Naszym zdaniem, mając taki skuter jak my i bagaż, łatwiej jest jechać w tą stronę co my, bo można też tą trasę zrobić na odwrót, czyli jechać tam, od tam, od Pai, od Halo, Mongso, tutaj w tą stronę, ale jest za duży pion do góry. Jesteśmy na markecie w miejscowości oddalonej o 30 km od kempingu. Zajęło nam to godzinę, żeby tutaj dotrzeć. Zamówiliśmy coś, co jedli inni, pokazaliśmy palcem, że to chcemy. To jest chyba wieprzowina z bazylią i z miętą. Do tego jajo i ryż. Fajnie, że dają w wielu miejscach zupkę tutaj w tym regionie do popicia. Co to jest?
Pyszna. Kurczak z bazylią i z miętą.
Różne mają tutaj przysmaki. Ogólnie market nie jest za duży, ale chyba mają tu wszystko, czego potrzebują. Owoce, warzywa. Musimy jeszcze jakieś owoce kupić sobie. I ruszamy dalej, bo mamy mega długą trasę. Boimy się, że nie dotrzemy, jeszcze nie ogarnęliśmy żadnego spania. Przed nami kolejne 30 km pokonane. Tym razem trochę lepszy czas, bo przez pół godziny. Lecimy dalej. No i zobaczcie, dużo ciężarówek tutaj jeździ. Przed chwilą widzieliśmy gdzieś chyba bimbrownię. Strasznie pachniało zacierem. I dużo ciężarówek tutaj jeździ, wozi coś. Nie wiem, czy jakąś budowę robią, ale chyba wożą właśnie te sprasowane kukurydze czy coś takiego.
Patrzcie na to, jak jedzie zapakowany.
Masakra, to nie jest ciężarówka, to tylko pick-up.
Mała przerwa w trasie. Robimy szejka z mango.
No dobra. Będzie dla bizona.
Mamy taki widok.
Lejesz wody?
Jeszcze tam mamy ziom. A, jeszcze suszymy namiot.
No idź mu daj. Idź mu daj.
I resztkami z mango karmimy ziomka. O, mój ziomek już zadowolony. Proszę, mango. Mamy przystanek na trasie na widoki.
Tak naprawdę to moglibyśmy się zatrzymywać co chwilę. Ale czas nas goni.
Let's go.
Pomału, Zmieniliśmy plany i jednak miejscowość, którą chcieliśmy całkowicie pominąć, to będziemy w niej dzisiaj spać, dlatego że jest już dość późno, bo jest 3:30 i teraz tak, przejechalibyśmy przez pola ryżowe bardzo szybko. Nic byśmy nie zobaczyli, byśmy się denerwowali, żeby znaleźć nocleg w tym MaeHongSon, więc zostajemy w miejscowości Ghan Yan. Trafiliśmy akurat na market, więc spoko, jesteśmy głodni. Tu chyba warzywniak.
To jest makaron. Nie warzywa.
Będziemy rąbać, takie pan przygotowuje. Tu jest kurczak, kurczak, a tam będzie świnka, pani tam ma świnkę na patyku. I elegancko nam to zaraz wrzuci, jakieś pewnie reklamówkę oczywiście, bo to są wszędzie siatki dostępne, jakie chcecie. Tu ma pani jeszcze jakieś fajne piękności, ale tego bym się bał spróbować. To chyba nie są krewetki, to są raczej jakieś ślimaki albo muszczki. Jakieś w marynacie. Tu jest wątróbka kurczaka, elegancko. No słuchajcie, taka sytuacja, trochę mała zmiana. Z racji, że zostaliśmy w tym mieście, szukaliśmy noclegu, ogarnęliśmy jakiś kemping za 150 batów, ale okazało się, że jest zamknięty. Czy był otwarty, była pani, ale powiedziała, że już nie przyjmują gości. No i musieliśmy znaleźć hotel, bo innego kempingu tutaj nie ma. Najbliższy był 50 km stąd, więc przyjechaliśmy za 600 batów wziąć pokój. Niby ze śniadaniem, ale okazało się, że pokój za 600 jest, ale bez śniadania i najtańszy jaki mamy to jest 400 batów, więc spoko, bo za 200 batów spokojnie sobie sami zjemy. Zrobię wam teraz room tour, czyli tak, nie ma klimatyzacji, jest ciepło, ale jest wiatrak. Łóżko duże, to jest nam niepotrzebne, gniazdka najważniejsze i ręczniki. Także tak to wygląda. Rozpakowujemy swoje graty, bierzemy szybki prysznic i idziemy na miasto coś jeszcze zjeść. Skoczyliśmy jeszcze do 7-Eleven. Kupiliśmy sobie najtańsze piwo, jakie było dostępne. Ponoć robi je Sigha. Ma 4,5% i kosztuje 48 batów albo 46, czyli około 5 zł. Czyli no nawet, tak powiem wam, nie najgorzej. Ogólnie jest smaczne. Tak, Sigha robi to piwko. I jesteśmy teraz w takiej bardzo lokalnej knajpie, w której zamówiliśmy sobie dwa razy pad thaia, który nie jest pad thaiem, tylko nazywa się jakoś inaczej, a menu wyglądało w ten sposób. Czyli chybił trafił. Nie no, Google Translator daje radę ogólnie. A Sylwia popija sobie jakieś ciemne wino, czerwone wino z nutką imbiru czarnego.
Czerwone wino. Czarnym imbirem.
7%, 32 baty, więc też nie najgorzej. Ile to jest? 320?
325. Ale bardzo dobra.
No to czyli litr wina kosztuje jakie... Ej, to butelka wina 750 kosztowałaby w takim razie 8 zł. No to chyba lepsze od piwa jednak. To jest moje ostatnie piwo.
Przechodzimy na winiak.
Na wino tanie.
I jest w lodówce, jest smaczne bardzo.
Nasze danie wygląda tako.
A to ostre?
No to jest słabo pikantny, ten sos jest ostrzejszy, czerwony. To jest taki trochę ocet z chili. Więc szamiemy. Miało być jeszcze jajko na wierzchu, nie wiemy, czy jest wymieszane jako jajecznica, czy jest tutaj, przyniosą nam może.
Nie dogadaliśmy się.
Powiem wam, że kurde, no wziąłem sobie też jeszcze dodatkowo do tego posiłku basil pork i normalnie no mówi do mnie, czy może być ostre. Ja mówię, że okej. I było tak ostre, że mi się tutaj zrobiła głowa zimna. Czkawki dostałem takie, że mi było wstyd siedzieć. No i ja piję jogurt, a Sylwia pije wino. Zawijamy na hotel. I co jutro? Jutro planujemy odwiedzić dzisiejsze te pola ryżowe. Tam jest jeszcze jakaś kawiarnia z widokiem. Jest wodospad, chyba nawet dwa fajne wodospady. Tej trasy, która nam zajmie objazdówka, to będzie około 3 godzin, plus godzina została nam do MaeHongSon. I tam jeszcze nie mamy wziętego noclegu, więc postaramy się dotrzeć jak najwcześniej, żeby sobie coś normalnego znaleźć, żeby nie było jakiegoś tam ciśnienia. Ogólnie ceny są podobne jak tutaj, czyli trzeba liczyć 50 zł za dobę za dwie osoby. Coś jeszcze chciałaś dodać?
Bardzo dobre jest to wino z Seven Eleven.
Powiedział anonimowy alkoholik.
Nie no, weź.
Dobra mordy. Do jutra, siema.
Elo.